Mam dwanaście lat doświadczenia w marketingu i moją pierwszą firmą, którą poznałem, to była firma suplementacyjna. Generalnie bardzo się cieszyłem, że jestem w firmie suplementacyjnej, ponieważ wiedziałem, jak bardzo ważne jest zdrowie. Zresztą mam taki bardzo nieprzyjemny epizod w swoim życiu, ponieważ miałem starszego brata, którego dzisiaj nie mam, w wieku trzydziestu siedmiu lat, jako bardzo młody człowiek. No niestety z różnych powodów po prostu go ze mną nie ma. I to był taki, można powiedzieć, był jeden taki wielki powód, to była nieświadomość własnego zdrowia. I był to na pewno dla mnie jakiś taki sygnał, że należy zwrócić uwagę na zdrowie, bo był moim wzorcem, jeśli chodzi o biznes, o zarabianie pieniędzy, ale gdybym w całości poszedł jego tropem, to prawdopodobnie być może jak on dzisiaj byłbym schorowany lub, lub bym nawet po prostu być może nie żył. Dlatego też życie pokierowało mnie w taki sposób, że spotkałem się z firmą suplementacyjną i bardziej dla biznesu wszedłem do tej firmy niż dla suplementów. Ale już będąc w tej firmie, musiałem sobie odpowiedzieć na pytanie, po co w niej jestem. Czy faktycznie chodzi tylko wyłącznie o robienie biznesu na produktach, które nie mają żadnego znaczenia, czy te produkty mają znaczenie? I wtedy odrobiłem wielką lekcję z wielką pokorą, kiedy poznałem medycynę komórkową, zrozumiałem, jak bardzo ważne są produkty dla zdrowia. Niemniej jednak, kiedy patrzyłem na inne firmy, które równolegle w branży się rozwijały, w branży kosmetycznej, miałem taki troszeczkę zazdrość, bo jednak musiałem przyjść do osoby, przekonać ją do zmiany trybu życia, do suplementacji, by potem jeszcze przekonać ją do mojego modelu biznesu, czyli modelu opartego o marketing sieciowy, czy tak jak teraz mamy soft marketing, która swój plan marketingowy ma pochodną multilevel marketingu, czyli marketingu wielopoziomowego. I nie było to łatwe, bo miałem jakby dwa zadania. Po pierwsze musiałem zmienić nawyki żywieniowe człowieka, po drugie musiałem go nauczyć i namówić na robienie tego modelu biznesu. I pomyślałem sobie, kurczę, jak byłoby prościej, gdyby były kosmetyki. Często mówiłem tak, że kobiety bardziej o dachówki dbają niż o fundamenty, tak? Czyli chcą pięknie wyglądać, nie zawsze patrząc, czy na pewno jest to na wszystko na właściwym fundamencie. No, ale mamy takie życie, nie jesteśmy w stanie zmienić świata, po prostu kobiety chcą być piękne. No mężczyźni niektórzy pewnie też, niemniej jednak kobiety chcą być piękne. I kiedy popatrzyłem sobie na portfolio, które zaczęło się tworzyć Duolife, coraz bardziej się cieszyłem, coraz bardziej, że tak powiem, Micha mi się uśmiechała, bo już wiedziałem, że już teraz jestem w bardzo, bardzo właściwej. Wiedziałem, że jestem w właściwej firmie od początku, ale ta jednak potrzeba tych produktów kosmetycznych gdzieś we mnie siedziała. Mówię, jak będą kosmetyki, to będzie prawdziwa bomba. Będziemy mogli w całości, całym sercem robić biznes. No i przyszedł ten moment, gdzie pojawiły się pierwsze kosmetyki. No, Okej, już byłem, już byłem podniecony, już to fajnie wyglądało, ale jeszcze mi brakowało tego czegoś, czegoś właśnie takiego, takiej bomby, czegoś, co każda chyba kobieta po wysłuchaniu tego webinaru marzy, żeby już te jej kosmetyki stały na lustrze w łazience czy na półce w łazience, bo chce ich używać. Moja żona już też nie może doczekać się, tak jak, no nie wiem, jest parę produktów DuoLife, na które nie mogła sobie się doczekać i, i potrzebowała je używać. Tak, absolutnie, no, kosmetyki są potrzebne każdej kobiecie i chyba nie trzeba żadnej kobiety uczyć używania kosmetyków. Jest tylko pytanie, gdzie kupuje, czy te, pyta- czy te kosmetyki są naturalne, czy syntetyczne i czy działają. Więc pomyślałem sobie, że teraz mogę wyjść no, do każdego faceta, który rozumie biznes, bo biznesy są oparte o, o potrzebie, ale do każdej kobiety, by pokazać jej, w jaki sposób może uczynić swoją zdrowie i urodę rentowną. Uczyń swoje zdrowie i urodę rentowną. Wybrałem pewien pakiet, pakiet, który sporządziłem na zasadzie tylko i wyłącznie czysto kosmetycznego, czyli nie będę na razie mieszał w to suplementów, e, idę czysto kosmetycznie. Czyli przychodzę do kobiety i mówię, zobacz, to jest coś, co każda kobieta chciałaby mieć na swojej półce w łazience, co chciałaby używać. Jest tutaj wszystko do, do zmywania makijażu, jest tutaj wszystko do utrzymania um, czystości twarzy i jest wszystko, co potrzebujesz, aby twoja twarz, nie tylko twarz, ale całe twoje ciało wyglądało wspaniale, ponieważ to jest również tutaj wspaniałe masło kolagenowe, które cieszy się niesamowitym powodzeniem. No nawet rzuciłem tutaj płyn do higieny intymnej, którą każda kobieta używa. I z takim zestawem mogę pójść do każdej kobiety i powiedzieć jej, słuchaj, ja wiem, że tego rodzaju produkty są na twojej półce. Moje pytanie brzmi tylko, czy zdajesz sobie sprawę, ile pieniędzy na to wydajesz miesięcznie, rocznie i ile wydasz do końca życia? A co by było, gdybyś mogła te produkty kupować u siebie i jeszcze na tym zarabiać? Co by było, gdybyś zobaczyła system, w którym możesz wydać raz w życiu? No i pokazuję, że taki zestaw kosztuje na dzień dobry jako pierwsze zamówienie dziewięćset trzydzieści sześć złotych, ale w momencie, kiedy przyłączy się do klubu, będzie miała go już za siedemset siedemdziesiąt pięć złotych. I ja sobie zdaję sprawę, słuchajcie, no nie od dawna, znaczy <laughs> można powiedzieć, nie od wczoraj robię ten biznes, że bardzo często ludzie mówią, ale czy to, czy to jest drogo, ile to pieniędzy, czy mnie na to stać? A ja mówię, zamień słowo wydawanie w słowo inwestycje. Pokażę ci, w jak banalnie prosty sposób możesz uczynić swoje zdrowie, swoją urodę rentowne. Mówię, zobacz, jeśli te produkty wypróbujesz a jestem przekonany, że zrobią na tobie piorunujące wrażenie. Zrobią na tobie takie wrażenie, że będziesz chciała je używać do końca życia, to ja nie wierzę, ja nie wierzę, żebyś nie znalazła trzech koleżanek, którym te zestawy jesteś w stanie polecić. I nie na zasadzie, że ty będziesz handlowała, bo bardzo często ludzie mają wyobrażenie, ale ja mam co sprzedawać, zarabiać na znajomych. Nie! Zaoferuj im możliwie najtańsze kupowanie bezpośrednio w klubie DuoLife. Zaoferuj im możliwość stania się klubowiczem w DuoLife, w którym te produkty mogą kupić po najniższej cenie, po takiej, jakiej ty teraz kupujesz. Ja nie wierzę, że, że to jest, po pierwsze, to jest na pewno możliwe, tu nie ma pytania, czy tylko kiedy, ale wierzę nawet, że jesteś w stanie zrobić to w ciągu trzydziestu dni od twojego y, zamówienia. I teraz co się stanie? Wyliczyłem y, bardzo szybko, że y, znajdując trzy osoby, tylko trzy osoby, które kupią taki sam zestaw jak ty, czyli tutaj chodzi o najprostszy zestaw, taki za pięćset, dokładnie akurat tutaj wyszło pięćset dziewięć punktów, trzy osoby, to jesteś w stanie zarobić siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych przy obrocie tych właśnie trzech zestawów, czyli przy kupieniu trzech zestawów przez trzy twoje koleżanki. A więc już swoje produkty masz za darmo. A więc to jest pierwszy krok, jak w trzech krokach zmienić zakupy w dochodowy biznes. Zamień Sephorę, zamień Douglasa, czy jeszcze sobie taki Rossmanna, tak, w, we własny sklep. Ponieważ zdaj sobie sprawę, że jakiekolwiek pieniądze wydajesz w Rossmannie, w Douglasie czy, czy w Sephorze, to są pieniądze, które musisz w swoim budżecie uwzględnić do końca życia. Jeżeli to jest nawet trzysta złotych na miesiąc, to jest trzy tysiące sześćset złotych na rok. To jest trzydzieści sześć tysięcy złotych w dziesięć lat. To jest sto tysięcy w trzydzieści lat. I teraz co się stanie w momencie, kiedy zamienisz to na własny sklep? Jeśli zbudujesz, zrobisz twój pierwszy krok, czyli pierwszy krok, odrób inwestycje. Odrób inwestycje, czyli zarób pieniądze na kolejny zakup, czyli znajdź trzy osoby. Potem zrób drugi krok. Pomóż znaleźć tym osobom swoje osoby, czyli pomagaj im, aby one również odrobiły swoje zakupy. W ten sposób uzyskasz pieniądze już na kolejne i kolejne i kolejne zakupy. Ale jeszcze jest trzeci krok. Jeśli pójdziesz w trzeci krok i zbudujesz zespół, to nie tylko twoja inwestycja w zdrowie, urodę spowoduje, że będziesz zdrowsza i lepiej wyglądała, ale możesz rozpocząć spełniać swoje marzenia. Możesz mieć życie, o jakim wielu ludzi marzy. Możesz mieć swój swój samochód, możesz jeździć na wycieczki i zarabiać pieniądze i uczynić biznes, i możesz nawet z tego zrobić biznes życia. A od czego się zaczęło? Zaczęło się od potrzeby bycia piękną, która każda kobieta ma wpisane w swoje D N A. Zaczęło się od tego, że każda kobieta chce wyglądać lepiej, ale nie zawsze ma na to pieniądze. Natomiast wiele kobiet nawet nie zdaje sobie sprawy, że istnieją tak proste systemy. Systemy, w których nie musi niczego sprzedawać. Systemy, w których może być jedynym i najlepszym swoim klientem. Systemy, w których może kupować, wypróbować i podzielić się z serca naprawdę wspaniałymi produktami, by stworzyć dochodowy biznes. W systemie, gdzie nie musi na koleżance zarabiać, bo wiele ludzi mówi, ja nie potrafię zarabiać na znajomych. Ja mówię, ja też nie. Po dwunastu latach bycia w tym biznesie nie mam ani jednego klienta. Kiedy ludziom tłumaczę, jakie są korzyści z bycia klubowiczem, każda osoba decyduje się na to, żeby być klubowiczem. Dlatego nie mam ani jednego klienta, ponieważ nikt nie lubi wydawać pieniędzy do końca życia. Ludzie wolą mieć coś za darmo, za pół ceny albo jeszcze na tym zarobić. Jeśli widzą klarowny, prosty system działania, trzy kroki, poznaj produkty, zacznij je używać i odrób inwestycje, czyli polu, po, pomóż, znaczy, um, poleć trzy osoby, następnie pomóż tym osobom odrobić swoje inwestycje, a potem buduj zespół. Taki zespół buduję generalnie w marketingu od dwunastu lat, od pięciu lat buduję go razem z DuoLife i ten zespół ma w tej chwili dwadzieścia siedem tysięcy osób, a zacząłem pięć lat temu od dwudziestu siedmiu osób. W ciągu pięciu lat z dwudziestu siedmiu powstał zespół dwadzieścia siedem tysięcy osób. To jest tylko pięć lat. A pomyślcie, a ja mówię tutaj o wydawaniu często przez ludzi pieniędzy przez dziesięć, dwadzieścia albo trzydzieści lat. Ile można rzeczy zrobić, kiedy patrzy się z perspektywy do przodu? Co się może wydarzyć za rok, za dwa, za trzy. A tutaj jeden miesiąc. Jeden miesiąc, trzy osoby i mam swoje kosmetyki za free. Pomagam im, zarabiam dodatkowe pieniądze, pomagając dalej, angażując się, buduję biznes życia. Zaczyna się od piękna, a kończy się na bogactwie, czego serdecznie Wam wszystkim życzę. Słuchajcie, uważam, że obecnie DuoLife stało się tak kompletną firmą. Uroda, zdrowie, pieniądze, rozwój osobisty to jest miejsce, w którym warto być po prostu do końca życia. To jest, ja już mówię, dzisiaj to już przestał być biznes. To jest styl życia. Styl życia, który robię z przyjemnością, styl życia, którym zarażam inne osoby. Bo ja już nie zapraszam ludzi do biznesu. Zapraszam ludzi do lepszego stylu życia. Bądź piękna, bądź bogata, bądź piękny, bądź bogaty. Ciesz się życiem, Ucz się akceptacji innych ludzi, bądź otwarty na zmiany, bo te zmiany, które teraz nastąpiły, one tak naprawdę spowodowały, że jesteśmy dużo dalej. Dlaczego? Bo byliśmy przygotowani. I dlatego też uważam, że wejście firmy DuoLife w linię kosmetyczną, zachowując również linię odżywczą, linię suplementacyjną, stanowi kapitalne połączenie, które ja jestem przekonany, że nie ma pytania czy, tylko kiedy będziemy firmą, która będzie robiła miliard złotych, a za chwilę, za chwilę miliard euro i za chwilę będziemy gonić czołówkę firm na świecie. I powiem Wam wprost, może nie będziemy największą firmą na świecie, ale będziemy najlepszą firmą dla świata. Dlatego, że idea połączenia tych wszystkich rzeczy, o których wymieniłem, powoduje, że jesteśmy bardzo, ale to bardzo atrakcyjni dla ludzi, którzy chcą żyć życiem, słuchajcie, o większym znaczeniu. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko, bo co tu więcej mówić? Mamy genialne produkty, genialny plan marketingowy i genialny czas na robienie tego biznesu. Mamy, jesteśmy kompletni. Czas, żeby świat o nas usłyszał. Tak jak powiedziała moja jedna z mentorek, spraw, by w jak najkrótszym czasie jak największa liczba ludzi dowiedziała się, czym się zajmujesz i jaki problem potrafisz ich rozwiązać. I to jest, słuchajcie, prosta definicja do tworzenia bogactwa i szczęścia, czego Wam serdecznie życzę. Dziękuję ślicznie.